No witam wszystkich. Dzisiaj, jak widzicie, 25 po zmianach. Zmiany nastąpiły po moich zakupach. Jak widzicie, trafił tu jeden z korzeni, który wpadł w moje ręce. Początkowo myślałem, że w ręce wpadły mi korzenie do dwusetki i tylko tam się coś zmieni. No ale trafił się ten rodzynek, który gdy go zobaczyłem, od razu, można powiedzieć, dostałem objawienia, że będzie fajnie pasował do 25. No i jak wróciłem do domu, tak stwierdziłem, że będzie trzeba coś zrobić, a że trochę czasu nie było, to zbiornik musiał poczekać. Próbowałem wyłapać resztę ryb. Część się udało, można powiedzieć, eksmitować i wywędrowały ode mnie. Oczywiście, jak to bywa w życiu, nie wszystko ze zwierzaków udało się ogarnąć i do 15 trafiły krewetki, które tu wywędrowały i se tu żyły, oraz dwa kieryski. I muszę przyznać, że całkiem spoko to tam wygląda, więc na razie nie planuję tutaj powrotu zwierzaków. Jak sami widzicie, aranżacja wyszła, jeżeli chodzi o korzeń, całkiem spoko. Rośliny, te, które tu były, zostały. Trochę w międzyczasie oberwały, jak widzicie, więc są straty, bo nie powiem, że nie ma. Jeżeli chodzi o samą aranżację, to szybko się to zrobiło. Sam korzeń, żeby nie wypłynął, jest przymocowany do płytki, która jest przysypana przez żwir. Z tyłu leży jeszcze długi kamień, więc to trzyma nasz korzeń. No i teraz zbiornik będzie sobie na spokojnie dojrzewał, ogarniał się. Zobaczymy, jak szybko pojawią się w nim kłopoty związane z plechą na korzeniu, z jakimiś większymi skupiskami glona, bo podejrzewam, że tak będzie. No, na chwilę obecną nie ma tutaj żadnych krewetek, ryb ani niczego w tym stylu. Co tu wyląduje? Nie wiem. Myślę, że dopiero jak ogarnie się ten zbiornik, to coś tu będę kombinował. Nie chcę sobie teraz planować, że na przykład będzie tu jakiś bojownik albo jakaś inna ryba, bo to się bardzo często zmienia w trakcie. Na razie chcę, żeby ten zbiornik się po prostu rozwinął, dojrzał. No, pomimo tego, że parametry przed i po zmianie wody były sprawdzane i są takie same, nie ma tutaj żadnej różnicy, nie ma jakiegoś dużego problemu, więc na spokojnie mógłbym coś tu dorzucić. Jednak na razie mnie się nie śpieszy. Zastanowię się, poczekam. Na chwilę obecną wodą tutaj miesza mały Chińczyk. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Na chwilę obecną nieźle mu to idzie. A resztę zobaczymy w najbliższym czasie, jak to będzie. Docelowo i 15 i 25 mają dostać całkiem inne filtry. No ale to zobaczycie, jak będę już tak daleko z zakupami, żeby nie przepłacać niepotrzebnie, bo w kilku miejscach idzie dostać taniej, w kilku drożej, a nie mam za dużo czasu, żeby grzebać i szukać. Udało mi się teraz ogarnąć 25 i 15 przy jednym rzucie, dosypać w 25 dodatkową warstwę podłoża, żeby rośliny lepiej rosły, więc spore zmiany. No, stara aranżacja mi się podobała, ale gdy dostałem w ręce ten korzeń, to w domu zapadła decyzja, że chcą taki korzeń, żeby tam był, żeby to pozmieniać. Więc uległem namowom. No i teraz jest tak, jak widzicie. Sam się zastanawiam, co tutaj później zrobić. Plusem jest to, że nie ma tutaj żadnej helenki, więc może trafią tu jakieś ciekawe ślimaki. Może raki małe, ale to zobaczymy. Na razie zbiornik wygląda tak. Zobaczymy, jak będzie wyglądał za tydzień, za dwa i czy wszystko jest z nim w porządku, a później pomyślimy, co tutaj dorzucić. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.